Argumentem za tym, żeby państwo przejęło Carrefoura, jest też to, że zakupem przynajmniej części tych sklepów jest zainteresowana ukraińska sieć handlowa. No i chodzi o to, żeby Carrefour nie trafił w ręce ukraińskie. Moim zdaniem nie ma to wielkiego znaczenia, czy Carrefour należy do Francuzów, Włochów czy do Ukraińców. Ważne jest to, żeby tam była sprzedawana polska żywność, a co za tym idzie, żeby w Polsce nie była sprzedawana ukraińska żywność. Jeżeli nie będziemy kupować żywności z Ukrainy, a mam nadzieję, że uda się to wreszcie formalnie załatwić, żeby ukraińska nie spełniająca naszych norm żywność nie zalewała naszego rynku, to nie będzie miało znaczenia, czy ta firma należy do Francuzów, Włochów czy do Ukraińców, bo i tak nie będzie sprzedawała ukraińskiej żywności, nawet jeżeli będzie ukraińska. Więc to jest ważne, żeby tam nie było ukraińskiej żywności, a zupełnie drugorzędne jest to, kto jest właścicielem sklepu. Czyli jakaś mądra głowa wymyśliła, że weźmiemy coś, co nie działa, sprawimy, żeby miało wyższe koszty, żeby zamiast kilku dostawców miało setki rozproszonych dostawców, co znacznie utrudni działanie i jakimś cudem magicznym sprawimy, że nagle zacznie to dobrze działać. Jaka jest szansa, że tak będzie? Żadna. To znaczy, nawet jeżeli ta transakcja zostanie dopięta, to ta firma zacznie przynosić straty. Nie ma możliwości, żeby państwo przejęło jakąś firmę, zwiększyło koszty działania, utrudniło koszty działania, nagle magicznie pojawiły się tam pieniądze. Tak po prostu nie będzie.
Polub, skomentuj, udostępnij.